T.
To jest ten D P S, tak?
Tak.
To my dość daleko chyba od lotniska jesteśmy w tej chwili.
No dosyć daleko.
Dolecimy?
Spokojnie. Będziemy jeszcze tracić wysokość. Widzisz, gdzie jest lotnisko teraz? W prawo, na wprost.
Eee, tam?
Proszę.
Tam.
Halo?
Tam, tam, no.
Halo? Halo? No właśnie, ja dzwoniłem, bo ktoś do mnie dzwonił wcześniej, moje nazwisko Wajda. Miałem nieodebrane połączenie z tego numeru. sześć dziewięć dwa siedem siedem sześć dwieście siedem. Co pani chciała wiedzieć? Są trzy pokojowe mieszkania od sześćdziesiąt cztery i pół do sześćdziesiąt osiem metrów. Jest kilka. I jest jedno mieszkanie czteropokojowe siedemdziesiąt dwa metry. Proszę panią, to siedemdziesiąt dwa metry jest na czwartym piętrze, ale piętra nie grają roli, bo tu są windy. Ja bardzo przepraszam, są troszkę zakłócenia, bo ja w tej chwili jestem na lotnisku i latam. Dlatego słabą łączność mamy. Trzecie, czwarte piętro, na pierwszym piętrze mam trzypokojowe mieszkanie, sześćdziesiąt sześć chyba albo siedem metrów, na pierwszym. Także jest, jest, jest na kilku. Halo? Słyszy mnie pani? Proszę panią, jeden klient y, zablokował sobie czteropokojowe na pierwszym piętrze i jeżeli nie weźmie, to tak, to będzie pani miała. Natomiast jest jedno trzypokojowe, sześćdziesiąt chyba sześć metrów. Na pierwszym piętrze. Tak, w podziemnym, miejsca garażowe w garażu podziemnym. trzy i pół tysiąca za metr kwadratowy. Halo? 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 Zerwane połączenie. Dobra, Nadzieja, co nam będzie siadać?
Szkoda!
O, ja się kręcę. Uuu!
Co?
Uuu!
Nie podoba ci się to?
Nie, nie podoba mi się za bardzo. E, że tak powiem, e, zdecydowanie mi się nie spodobało. A co to było ciekawego?
Takie głębokie krążenie.
No to dobra, to jeszcze raz. Już będę przygotowana.
Troszkę wciska w fotel tylko.
Zdecydowanie troszkę wciska w fotel, ale jest zarębiście.
No.
Aż się uszy przytykają.
Przełknij ślinę.
No już lepiej. Ła! O mamo! A, jak fajnie!
Na szmatolocie tego nie zrobi.
Wiem o tym, bo bym już chyba leżała na ziemi.
No. A na szybowcu można.
Wyższość szybowca nad szmatolotem. Ła!
Na szmatolocie nie zrobisz też czegoś takiego.
O! Rozbijamy się!
Dlaczego mielibyśmy się rozwijać?
O! Nie! Ale super! Ła! Ła! O mamusiu! No nie, to było po prostu super! E, szkoda, że już lądujemy.
No niestety. I tak żeśmy latali dłużej jak piętnaście minut.
No to na pewno.